Cześć! W dzisiejszym filmiku omówimy sobie kilka zadań dowodowych z planimetrii. Będą to zadania, w których możliwe jest wykorzystanie twierdzenia sinusów lub cosinusów. Będą to zadania z matur C K E od dwa tysiące piętnastego roku. Jest to pierwszy filmik z tej serii, dlatego że wkrótce pojawi się także filmik z zadaniami obliczeniowymi, także z matur rozszerzonych C K E od dwa tysiące piętnastego roku, z planimetrii, w których oczywiście da się zastosować twierdzenie sinusów i cosinusów. Pamiętajcie, że to nie jest jedyny sposób na rozwiązanie tych zadań. Te sposoby mają na celu pokazanie, w jaki sposób da się wykorzystać właśnie twierdzenie sinusów i cosinusów w tego typu zadaniach. No to zaczynajmy. Na początek zadanie z matury z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dany jest trójkąt równoboczny A B C, tak jak na rysunku. Na bokach A B i A C wybrano punkty odpowiednio D i E, takie, że długość boku B D równa się długości boku A E, a to się równa jedna trzecia A B. Odcinki C D i B E przecinają się w punkcie P. No i mamy wykazać, że pole trójkąta D B P jest dwadzieścia jeden razy mniejsze od pola trójkąta A B C. Czyli pole trójkąta D B P równa się jedna dwudziesta pierwsza pola trójkąta A B C. Zakreskujmy sobie na różowo ten mały trójkącik, który będzie nas interesować. Możemy sobie zauważyć, że tak naprawdę trójkąty B C D i A B E to są trójkąty przystające, tak? One będą dokładnie takie same. Ten trójkąt A B C jest trójkątem równobocznym, no i w takim razie te długości boków A B oraz boku B C są takie same. Dodatkowo te małe odcineczki A E oraz B D także są takie same. No i jeżeli mówimy tutaj o długości B E i C D, to także będzie ona dokładnie taka sama. Stąd właśnie mamy to przystawanie tych trójkątów B C D i A B E. No a skoro trójkąty są przystające, no to oprócz tego, że te długości boków są takie same, no ale z tego skorzystaliśmy, żeby właśnie zauważyć to przystawanie, to mamy także informację o tym, że przecież długości kątów też muszą być takie same. W związku z tym zaznaczmy sobie te takie same kąty, czyli w takim razie miara kąta A B E będzie równa mierze kąta B C D. Oznaczmy sobie to jako alfa. Oraz miara kąta A E B będzie równa mierze kąta B D C. Oznaczmy sobie to jako beta. Spójrzmy sobie w takim razie na ten trójkąt D B C.
No to możemy zauważyć, że skoro mamy kąt alfa i beta, ten kąt przy wierzchołku C alfa i kąt przy wierzchołku D beta, to ten trzeci kąt, z racji tego, że mówimy tutaj o trójkącie, ten kąt właśnie D B C musi mieć miarę sto osiemdziesiąt stopni minus alfa minus beta. Ale spójrzmy sobie w takim razie na ten nasz różowy trójkącik, czyli trójkąt D B P. I tutaj zauważmy, że też w tym trójkącie mamy dwa kąty alfa oraz kąt beta i ten trzeci kąt też z racji tego, że suma miar wszystkich kątów w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni, to ten kąt D P B też musi mieć sto osiemdziesiąt stopni minus alfa minus beta. W takim razie miary kątów w trójkątach D B P oraz w trójkącie D B C no, są takie same. W takim razie możemy sobie skorzystać z zasady kąt, kąt, kąt i dzięki temu uzyskujemy, że właśnie ten trójkąt D B P oraz trójkąt D B C są podobne. No i tutaj dobrze by było, żebyśmy sobie policzyli tą skalę podobieństwa, jaka ona będzie. No one będą podobne ze skalą podobieństwa K i ta skala podobieństwa będzie równa długość boku B D dzielone przez długość boku C D. Czyli ta skala podobieństwa K będzie równa długość boku B D przez długość boku C D, ale długość boku B D jest znana i to jest jedna trzecia A, czyli ta skala jest równa jedna trzecia A dzielone przez długość boku C D. I tutaj, jeśli uda się nam przedstawić tą długość boku C D przy pomocy A, no to wtedy to A by się nam skróciło w tej skali podobieństwa. No i uzyskalibyśmy tą skalę podobieństwa i wtedy udałoby się nam zastosować to na przykład do porównania pól tych dwóch trójkątów podobnych. A skoro dążymy do tego, aby policzyć sobie pole tego różowego trójkąta, a tak naprawdę pole właśnie tego trójkąta D B C nie będzie dla nas jakąś dużą niewiadomą, ponieważ ten trójkąt D B C jest jakąś częścią tego trójkąta równobocznego, my wiemy, że to jest dokładnie jedna trzecia tego trójkąta równobocznego, no to tak naprawdę te pola także będą w takim samym stosunku, czyli pole tego trójkąta D B C to będzie jedna trzecia pola tego trójkąta równobocznego, no a wzór na pole trójkąta równobocznego o boku długości A znamy. No ale skupiając się tutaj na tym boku C D i jego długości, bo to jest w tej chwili nasza niewiadoma, no to zobaczmy sobie, jak ten nasz trójkąt wygląda. W tym trójkącie D B C tak naprawdę jedyną niewiadomą jest właśnie ta długość boku C D. Dlaczego? Dlatego, że reszta jest już przedstawiona przy pomocy A i co jest bardzo ważne, naprzeciwko C D leży kąt równy sześćdziesiąt stopni. Więc aż się prosi, aby zastosować twierdzenie cosinusów do tego trójkąta I policzyć właśnie długość boku C D i wyrazić ją przy pomocy A. No to zróbmy to, czyli stosujemy twierdzenie cosinusów dla trójkąta D B C, czyli C D kwadrat równa się A kwadrat plus jedna trzecia A do kwadratu minus dwa razy A razy jedna trzecia A razy cosinus sześćdziesięciu stopni. Wyliczamy sobie to, wstawiamy sobie za kosinusa jedną drugą, czyli uzyskujemy, że C D kwadrat równa się A kwadrat plus jedna dziewiąta minus A kwadrat przez trzy. Tutaj sobie sprowadzamy to do wspólnego mianownika, czyli do dziewiątki i na końcu uzyskujemy, że C D kwadrat równa się siedem dziewiątych A kwadrat. Tutaj zauważamy, że C D oraz A są nieujemne, no bo to są długości. W takim razie C D będzie równe pierwiastek z siedmiu przez trzy A. Czyli ta nasza skala podobieństwa K jest równa jedna trzecia A przez, i tutaj sobie wstawiamy ten nasz wynik, czyli to będzie jedna trzecia A przez pierwiastek z siedmiu przez trzy A, A się nam skracają, A na pewno nie są zerami, więc tutaj nie ma tego problemu. Czyli to jest równe jeden przez pierwiastek z siedmiu, czyli pierwiastek z siedmiu przez siedem po uwymiernieniu. To tak jak mówiłam, takim naszym dłuższym celem właśnie było policzenie tej skali podobieństwa, aby w jakiś sposób sobie pola tych dwóch trójkątów, właśnie D B P oraz D B C, przy pomocy tej skali porównać, ponieważ pole trójkąta B C D będzie łatwe do policzenia. Zauważmy, że jeżeli sobie przypomnimy ten rysunek z treści zadania, to ten nasz trójkąt D B C jesteśmy w stanie policzyć jako jedna druga razy jedna trzecia A razy A pierwiastek z trzech przez dwa. Dlaczego? Dlatego, że długość podstawy D B my znamy, ona wynosi jedna trzecia A, a przecież H, czyli ta nasza wysokość, to jest dokładnie ta sama wysokość, co dla trójkąta A B C. Ponieważ my wiemy, ile wynosi wysokość w trójkącie równobocznym, jest ona równa a pierwiastek z trzech przez dwa, no to właśnie tą wysokość sobie wstawiamy, czyli pole trójkąta B C D to jest a kwadrat pierwiastków z trzech przez dwanaście. Wiemy, że stosunek pól figur podobnych jest równy kwadratowi skali podobieństwa. Tak, skala podobieństwa K tyczy się boków, K kwadrat będzie tyczyło się pól, K do trzeciej objętości, mniej więcej w taki sposób się to zachowuje. W takim razie stosunek pól figur podobnych będzie równy kwadratowi właśnie skali podobieństwa. Z tego nam wynika, że pole trójkąta B P D przez pole trójkąta B C D jest równe k kwadrat, więc wstawiamy sobie w miejsce k pierwiastek z siedmiu przez siedem, czyli uzyskujemy po przemnożeniu obustronnie przez pole trójkąta B C D, uzyskujemy, że pole trójkąta B P D równa się jedna siódma razy pole trójkąta B C D. W takim razie możemy sobie wstawić wartość tego pola trójkąta B C D, bo sobie ją dopiero co policzyliśmy, czyli to pole tego trójkąta B P D jest równe jedna siódma razy a kwadrat pierwiastków z trzech przez dwanaście, czyli to jest równe a kwadrat pierwiastków z trzech przez osiemdziesiąt cztery. Czyli udało się już nam policzyć pole trójkąta B P D. No to teraz jeszcze policzmy sobie, ile wynosi ta jedna dwudziesta pierwsza pola trójkąta A B C. No a to jest równe jedna dwudziesta pierwsza razy a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery, bo to jest właśnie wzór na pole trójkąta równobocznego, czyli to jest równe a kwadrat pierwiastków z trzech przez osiemdziesiąt cztery, czyli to jest dokładnie to samo, co musieliśmy pokazać, bo naszym celem było pokazanie, że pole trójkąta B P D jest równe jedna dwudziesta pierwsza pola trójkąta A B C, co kończy dowód. Przechodzimy do zadania z matury majowej z dwa tysiące dziewiętnastego roku za trzy punkty. Jest to zadanie dowodowe. Dany jest trójkąt równoramienny A B C, w którym A C równa się B C. No to oznaczmy sobie długości tych ramion jako A. Później mamy informację, że na ramieniu A C tego trójkąta wybrano punkt M, no taki, że ten M jest różny od A i M jest różny od C, a na ramieniu B C wybrano taki punkt N w taki sposób, że długości A M i C N są takie same. No to oznaczmy sobie to przez X. Przez punkt M i N poprowadzone proste prostopadłe do podstawy A B tego trójkąta i one wyznaczyły nam punkty na tej podstawie S i T. Mamy udowodnić, że długość odcinka S T jest równa połowie długości podstawy, czyli jednej drugiej A B. Skoro trójkąt jest równoramienny, to kąty przy ramionach, czyli w naszym przypadku będą to kąty C A B oraz kąt C B A, będą tej samej miary. W takim razie oznaczmy sobie to przez alfę i wtedy, skoro w trójkącie suma miar wszystkich kątów wynosi sto osiemdziesiąt stopni, to ten kąt przy wierzchołku C, czyli kąt A C B, będzie miał miarę sto osiemdziesiąt stopni minus dwa alfa. Więc to sobie zapiszmy. Jaki będziemy mieć taki schemat postępowania? Zauważmy, że naszym celem będzie pokazanie, że długość tego odcineczka S T to jest połowa tej podstawy A B. No to w takim razie w pierwszej kolejności może policzymy sobie, ile wynosi A B. Zauważmy, że wśród naszych oznaczeń pojawia się A, X oraz alfa. To naszym celem będzie na początku przedstawić właśnie długość tego A B przy pomocy jakichś takich zmiennych, które sobie nanieśliśmy na nasz rysunek, na przykład przy pomocy A i przy pomocy kąta alfa. No to bardzo oczywistym wydaje się skorzystanie z twierdzenia cosinusów dla tego trójkąta A B C, dlatego że wtedy będziemy w stanie sobie właśnie policzyć to A B do kwadratu, a naprzeciwko tej podstawy mamy kąt sto osiemdziesiąt minus dwa alfa.
No to korzystając z tego twierdzenia uzyskujemy, że A B kwadrat równa się a kwadrat plus a kwadrat minus dwa razy a razy a razy cosinus sto osiemdziesiąt stopni minus dwa alfa. Więc y, A B kwadrat będzie równe. Tutaj teraz skorzystamy sobie ze wzoru redukcyjnego, czyli to będzie a kwadrat plus a kwadrat plus, tutaj się nam zmienia ten znak, dwa a kwadrat cosinus dwa alfa. Teraz ten cosinus dwa alfa nam się nie podoba, dużo przyjemniej byłoby na pewno, gdyby się nam udało uzależnić to od pojedynczego kąta, nie podwójnego, czyli zamiast cosinus dwa alfa właśnie zapisać to jako jakiś cosinus alfa albo jakiś sinus alfa. W takim razie skorzystamy sobie ze wzoru na kosinusa podwojonego kąta, yy, czyli to cosinus dwa alfa się nam zamieni na cosinus kwadrat alfa minus sinus kwadrat alfa. Teraz możemy sobie wyłączyć dwa a kwadrat przed nawias yy, i dostaniemy, że A B do kwadratu równa się dwa a kwadrat, no i w nawiasie jeden plus cosinus kwadrat alfa minus sinus kwadrat alfa. No i zauważmy, tutaj z jedynki trygonometrycznej możemy sobie skorzystać i dzięki temu to jeden minus sinus kwadrat alfa zapisujemy jako cosinus kwadrat alfa. Czyli tutaj w tym nawiasie dostajemy cosinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa. Czyli ostatecznie A B do kwadratu będzie miało cztery a kwadrat cosinus kwadrat alfa. No i tutaj tak, a jest oczywiście większe od zera, ale dodatkowo A B także będzie większe od zera, no bo to są długości. Ale tutaj bardzo istotne jest to, aby zauważyć, że cosinus alfa także będzie większy od zera. Dlaczego? Dlatego, że alfa musi należeć od zera do dziewięćdziesięciu stopni, czyli musi być w pierwszej ćwiartce. To nie jest wcale takie oczywiste, dlatego że o tym kącie na przykład sto osiemdziesiąt stopni minus dwa alfa, no tutaj nie możemy tak od razu sobie założyć, że to będzie z przedziału zero do dziewięćdziesięciu stopni, ale o tym kącie alfa możemy coś takiego założyć. No i teraz pytanie, dlaczego? Ano dlatego, że wiemy, że ten nasz trójkąt ma dwa kąty alfa. W związku z tym na pewno te dwa alfa, no bo one są przy podstawie, one łącznie muszą mieć miarę mniejszą niż sto osiemdziesiąt stopni, no bo łącznie w trójkącie jest sto osiemdziesiąt stopni. W związku z tym, skoro dwa alfa na pewno będzie mniejsze niż sto osiemdziesiąt, no to alfa będzie mniejsze niż dziewięćdziesiąt. Dzięki temu uzyskujemy, że A B równa się dwa a cosinus alfa po spierwiastkowaniu. Czyli mamy już tą pierwszą część, czyli mamy już policzoną długość podstawy A B i wyrażoną przy pomocy A i kosinusa alfy. No to teraz y, będziemy chcieli sobie wyrazić tą długość S T. Tutaj oczywiście wyrażenie długości S T będzie dość trudne w takiej postaci niezmienionej. W takim razie jak moglibyśmy to S T policzyć, tą długość tego odcinka S T? Otóż S T jest fragmentem tak naprawdę tej podstawy, więc moglibyśmy długość tego S T policzyć jako długość całej podstawy A B, odejmując właśnie te końcówki, czyli długość A S oraz długość B T.
Jeżeli chodzi o długość A S, to tym się w pierwszej kolejności zajmiemy. No i tutaj zauważmy, że możemy sobie na różowo zaznaczyć taki trójkąt A S M i z tego trójkąta policzymy sobie kosinusa alfę. I uzyskujemy, że kosinus alfa to się równa długość A S dzielone przez x. Później skorzystamy sobie z tego trójkąta T B N i tutaj dla tego trójkąta T B N także policzymy sobie kosinusa alfę, ale musimy założyć, że ta przeciwprostokątna w tym trójkącie T B N, ona ma długość A minus x, dlatego że całe to ramię tego trójkąta A B C ma długość A, a ten fragment na górze N C ma długość x. W związku z tym uzyskujemy, że kosinus alfa to się równa B T przez A minus x i teraz wyliczamy sobie A S i wyliczamy sobie, ile wynosi B T i uzyskujemy, że długość A S to jest x razy kosinus alfa, a długość B T to jest A minus x razy kosinus alfa. No to możemy sobie teraz to podstawić do tego naszego wzoru na długość S T i mamy, że długość S T tego odcinka równa się. No i tutaj sobie wstawiamy najpierw długość odcinka A B, czyli dwa a kosinus alfa, odejmujemy długość odcinka A S, czyli odejmujemy x kosinus alfa, no i odejmujemy długość odcinka B T, czyli odejmujemy a minus x razy kosinus alfa. Wyłączamy sobie kosinusa alfa przed nawias i w nawiasie będziemy mieć dwa a minus x minus a minus x i w tym nawiasie opuszczamy sobie ten nawias w środku, czyli będziemy mieć dwa a minus x minus a plus x, minus x plus x się nam skracają, dwa a minus a to będzie a, czyli ostatecznie długość odcinka S T to jest a razy kosinus alfa. No i teraz wystarczy zauważyć, że to, co mieliśmy pokazać, to że długość odcinka S T to jest połowa długości odcinka A B. No to skoro A B wynosiło dwa a kosinus alfa, no to gdybyśmy przemnożyli przez jedną drugą, to jedna druga A B wynosiłaby a razy kosinus alfa. A to jest to samo, co uzyskaliśmy właśnie wyliczając długość odcinka S T. Czyli ostatecznie długość odcinka S T to jest jedna druga A B, co kończy dowód. I tutaj zwrócę uwagę na jedną rzecz, a mianowicie wydaje mi się, że to zadanie dałoby się zrobić troszeczkę szybciej, korzystając z podobieństwa trójkątów. Aczkolwiek, jak widzimy, wykorzystanie twierdzenia cosinusów także dało bardzo fajny efekt. Jednakże no, miejmy to na uwadze, że często zadania da się rozwiązać na kilka sposobów, a w tym filmie po prostu skupiam się na tym, aby pokazać, w których zadaniach w ogóle jest to możliwe, aby efektywnie zastosować właśnie twierdzenie cosinusów lub też twierdzenie sinusów. Przed nami kolejne zadanie dowodowe z matury czerwcowej z dwa tysiące osiemnastego roku za trzy punkty. W trójkącie A B C kąt B A C jest dwa razy większy od kąta A B C. Mamy wykazać, że prawdziwa jest równość B C do kwadratu minus długość A C do kwadratu równa się długość A B razy długość A C.
No to pooznaczajmy sobie wszystko na rysunku. Najpierw miarę tego kąta A B C oznaczmy sobie jako alfę. W takim razie ten kąt C A B będzie miał dwa alfa, no a ten kąt przy wierzchołku C z racji tego, że w trójkącie suma miar wszystkich kątów to jest sto osiemdziesiąt stopni, no to ten kąt A C B będzie miał miarę sto osiemdziesiąt stopni minus trzy alfa. No i jeszcze oznaczmy sobie bok naprzeciwko wierzchołka A jako A, bok naprzeciwko wierzchołka B jako właśnie B i bok naprzeciwko wierzchołka C jako C. No i wtedy tą naszą tezę możemy sobie przepisać i to będzie a kwadrat minus b kwadrat równa się C B, czyli to musimy wykazać. Oczywiście te A B C są wszystkie dodatnie. No i teraz zastanówmy się, w jaki sposób pokazać tą równość. Skoro mamy tutaj a kwadrat minus b kwadrat równa się C B, to w sumie pierwsze, co przychodzi do głowy, to wykorzystanie w jakiś sposób twierdzenia cosinusów. No i tutaj, jeżeli chodzi o twierdzenie cosinusów, no to ja skorzystam z twierdzenia cosinusów dla tego kąta alfa, tak? No żeby się już nie bawić w podwojone kąty, czy też jeszcze, no najgorzej, byśmy sobie wybrali ten kąt sto osiemdziesiąt minus trzy alfa, no bo tutaj już dużo trudniej byłoby później nam z tym kosinusem trzy alfa sobie poradzić. No to w takim razie, korzystając z tego twierdzenia cosinusów dla A B C, mamy, że b kwadrat równa się a kwadrat plus c kwadrat minus dwa a c razy cosinus alfa. No ale bardzo problematyczny jest tutaj ten cosinus alfa. Chcielibyśmy go usunąć i wyrazić go przy pomocy zmiennych A B C. No to w takim razie jak ten cosinus alfa policzyć? Spróbujmy może z twierdzenia sinusów. Dlaczego? Dlatego, że mamy kąt też dwa alfa. No i jeżeli byśmy sobie zastosowali to twierdzenie sinusów, to uzyskalibyśmy, że a przez sinus dwa alfa równa się b przez sinus alfa. A my wiemy, że sinus dwa alfa możemy sobie wyrazić jako dwa razy sinus alfa cosinus alfa. Przemnażamy sobie to przez sinus alfa i uzyskujemy, że a przez dwa razy cosinus alfa równa się b, czyli z tego wynika, że cosinus alfa równa się a przez dwa b. I wstawiamy sobie to w miejsce naszego cosinusa alfa i wtedy dostajemy, że b kwadrat równa się a kwadrat plus c kwadrat minus dwa razy A C razy a przez dwa b. No i tutaj dwójki się nam skracają i to możemy sobie przemnożyć przez b, aby się pozbyć tego ułamka. I dostajemy, że b do trzeciej równa się a kwadrat b plus c kwadrat b minus a kwadrat c. Przenosimy sobie to b do trzeciej na prawą stronę i dostajemy, że a kwadrat b plus c kwadrat b minus a kwadrat c minus b do trzeciej równa się zero. No i teraz sobie pogrupujemy te wartości, aby coś wyłączyć przed nawias. W pierwszej kolejności sobie pogrupujemy te dwa czynniki a kwadrat b minus a kwadrat c i dostaniemy a kwadrat, to wyciągamy właśnie przed nawias, razy b minus c.
W drugiej kolejności sobie możemy pogrupować c kwadrat b minus b do trzeciej. I tutaj wyłączamy przed nawias b i dostaniemy w takim razie plus b razy w nawiasie c kwadrat minus b kwadrat. I to się równa zero. Ale zauważmy, że możemy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia dla tego nawiasu c kwadrat minus b kwadrat. I wtedy możemy sobie to zapisać jako c minus b razy c plus b. I tutaj już jesteśmy bardzo blisko, aby mieć wspólny czynnik b minus c, ale aby go uzyskać, musimy sobie z tego nawiasu c minus b wyłączyć minusa. I wtedy dostaniemy a kwadrat razy b minus c minus, tu jest właśnie ten wyłączony minus, minus b razy b minus c razy c plus b. W takim razie wspólnym czynnikiem będzie b minus c i jego sobie wyłączam przed nawias, czyli uzyskam b minus c razy a kwadrat minus b razy c plus b. No i teraz w tym drugim nawiasie przemnażam sobie b przez ten nawias c plus b i uzyskuję a kwadrat minus b c minus b kwadrat. W takim razie mam taki iloczyn dwóch nawiasów równy zero, czyli mogę sobie to zapisać, że b będzie równe c lub a kwadrat minus b c minus b kwadrat będzie równe zero. Czyli z tego drugiego już od razu uzyskuję, że a kwadrat minus b kwadrat równa się b c. I to jest ta teza, ale zauważmy, że tutaj pojawia się spójnik lub. W związku z tym musimy jeszcze sprawdzić, czy dla b równego c teza także jest prawdziwa. No i sobie w takim razie przerysujmy ten trójkąt, który jest z treści zadania. No i zauważmy, że mieliśmy taki trójkąt A B C z takimi odpowiednimi kątami. No i to, co uzyskaliśmy, to, że b równa się c. Czyli już ten jeden bok mamy wyrażony właśnie przy pomocy C i wtedy to, co możemy zauważyć, to że ten trójkąt jest równoramienny, tak? No bo skoro długość boku A C jest taka sama jak długość boku A B i wynosi ona właśnie C, no to to znaczy, że ten bok B C możemy sobie potraktować właśnie jak podstawę tego trójkąta równoramiennego i miary tych kątów przy podstawie trójkąta równoramiennego są takie same. W takim razie sto osiemdziesiąt stopni minus trzy alfa będzie równe alfa. No i z tego nam wynika, że cztery alfa jest równe sto osiemdziesiąt stopni, no a z tego wynika, że alfa jest równe czterdzieści pięć, czyli zauważamy, że dwa alfa to będzie dziewięćdziesiąt. Skoro tak, to ten trójkąt A B C jest tak naprawdę trójkątem prostokątnym i co więcej, no miara tych kątów przy wierzchołku B i przy wierzchołku C jest taka sama i wynosi czterdzieści pięć stopni. Skoro tak, to już wiemy, że A równa się C pierwiastków z dwóch. To wynika z tego, że tak naprawdę jak mamy taki trójkąt właśnie dziewięćdziesiąt, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, no to to jest połowa kwadratu i ta przeciwprostokątna to jest właśnie przekątna kwadratu, a wiemy, że wzór na przekątną kwadratu to jest właśnie bok pomnożony przez pierwiastek z dwóch. I teraz to, co uzyskujemy, to właśnie, że długości tych boków to będzie C C, C pierwiastek z dwóch. No i teraz musimy sprawdzić, czy ta teza jest prawdziwa. No to lewa strona tezy to jest a kwadrat minus b kwadrat. To podłóżmy sobie te nasze długości boków, czyli wtedy uzyskalibyśmy c pierwiastek z dwóch i to do kwadratu minus c kwadrat, czyli będziemy mieć dwa c kwadrat minus c kwadrat, czyli c kwadrat. A prawa strona to jest b razy c, czyli u nas to będzie c razy c, no bo b jest równe c, czyli to też by było c kwadrat, czyli lewa strona równa się prawej. A skoro tak, to y, zauważamy, że teza jest zawsze spełniona. W związku z tym, co kończy dowód? Oczywiście pamiętajmy, że nie jest to jedyny sposób na rozwiązanie tego zadania, ale jak najbardziej jest on poprawny. Tak naprawdę pominęłam jeszcze zadanie z maja dwa tysiące siedemnastego roku, w którym jest możliwość zastosowania twierdzenia cosinusów, aczkolwiek uważam, że zastosowanie twierdzenia cosinusów po pierwsze bardzo utrudnia to zadanie, a po drugie, aby zastosować twierdzenie cosinusów w tym konkretnym zadaniu, to musielibyśmy jeszcze zastosować twierdzenie o dwusiecznej. Twierdzenie o dwusiecznej jest twierdzeniem, którego nie ma w tablicach, aczkolwiek twierdzenie o dwusiecznej pojawi się już wkrótce na tym kanale razem właśnie z rozwiązaniem tego zadania z maja dwa tysiące siedemnastego roku na aż dwa sposoby. Właśnie pierwszy sposób to będzie z zastosowaniem tego twierdzenia o dwusiecznej oraz twierdzenia cosinusów, a drugi sposób będzie dużo prostszy i będzie wykorzystywał tylko właśnie wzory dostępne w tablicach. I to by było na tyle. Śledźcie oczywiście nasz kanał, dlatego że już wkrótce pojawi się kontynuacja tego filmiku, czyli właśnie zadania obliczeniowe, w których da się wykorzystać twierdzenie sinusów lub twierdzenie cosinusów. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji, do lajkowania tego filmiku. Wbijajcie także na fanpage na Facebooku oraz na naszego Instagrama. Cześć!